Pewnie mieliście wrażenie na szkoleniu paralotniowym, że są rzeczy, których się nigdy nie nauczycie. Ja to obserwuję, gdy ludzie zaczynają szkolenie od treningu naziemnego. Najpierw jest euforia, a później następnego dnia te rzeczy, które pierwszego dnia były łatwe do osiągnięcia, następnego dnia stają się bardzo trudne i później dopiero poprzez kolejne ćwiczenia powoli następuje wzrost tych umiejętności do poziomu, który był od razu na początku, a następnie ten poziom coraz lepiej, jest coraz lepszy, coraz wyższy, poprawia się. Skąd się to bierze? Latanie jest umiejętnością. Umiejętności to są wyłącznie rzeczy praktyczne, które trzeba przećwiczyć. Czyli trzeba mieć koordynację odpowiednią ruchową, która tworzy się nie od razu. Te wszystkie połączenia nerwowe, które z mięśniami, które kojarzymy, wykonując poszczególne ćwiczenia, to jest kwestia minimum 2 dni. Dlatego też wykres nauczania się takich rzeczy praktycznych, ruchowych wygląda w ten sposób, że najpierw mamy wzrost tych umiejętności, ponieważ mamy dużą motywację i nie wiem dlaczego, ale na początku to wszystko fajnie idzie. Następnego dnia ci sami piloci mają spory spadek. I teraz trwa taki okres minimum jednego dnia, ale może to być i dwu-, trzydniowy, gdy pilot jest przekonany, że on tego się nigdy nie nauczy, bo cały czas mu nie wychodzi. Także dochodzi tutaj i zmęczenie, i zniechęcenie. Dopiero po tych dwóch, trzech dniach następuje wzrost umiejętności aż do wymaganego poziomu. I skąd się bierze ten odcinek, gdy nam nie idzie? Stąd, że nie mamy jeszcze wytworzonych odruchów, a nasza koncentracja nad tym, co robimy, i także poziom nowości jest niższy niż na samym początku. Dlatego też nie powinniśmy się zrażać tym etapem, tylko czekać cierpliwie wykonując ćwiczenia. Dlatego ja mam Zasadę, że jeżeli ktoś chce się tego prawidłowo i szybko nauczyć, powinien po 40 razy wykonywać każde ćwiczenie i wtedy ta pamięć, te łuki odruchowe zostaną wytworzone w ciągu tych 2-3 dni i następnie już przechodzimy do kolejnych ćwiczeń, gdzie znowuż mamy ten efekt, że na przykład ucząc się alpejki już umiemy podnieść skrzydło i je utrzymać nad głową, ale chodzenie ze skrzydłem czy wykonywanie kobry to już jest sprawa kolejnych ćwiczeń i kolejnych tego typu krzywych. I tak jest z tym, jak to zapamiętujemy. Natomiast zapominanie jest dużo trudniejsze. Jeżeli już wykształcimy jakiś poziom odruchów, to poziom odruchów mamy, posiadamy przez, jak twierdzą w publikacjach, 15 lat, czyli tak długo, jak długo te komórki są ze sobą skomunikowane. Czyli przez 15 lat, jeżeli się nauczymy pływać, jeździć na rowerze czy latać na paralotni, ten poziom utrzymuje się, nie wiem, podejrzewam, że opada, ponieważ u mnie mój poziom odruchów, jeżeli mam przerwę na przykład 3-miesięczną zimową, muszę go sobie przywracać, czyli wykonywać na początku sezonu kilka lotów, gdzie muszę przywrócić jakby sprawność tych wszystkich połączeń i przypomnieć sobie, żeby te wszystkie moje ruchy były odpowiednio szybkie i adekwatne. Zauważam, że na początku, po długiej przerwie, moje odruchy są przytępione, drewniane są te ruchy, nieadekwatne. Brakuje w tym odpowiedniej szybkości i tego, żeby reagować w odpowiednim momencie na odpowiednie zdarzenie. I tak wygląda sprawa odruchów. Natomiast jak wygląda sprawa wiedzy? Z wiedzą jest dużo gorzej. Po pierwsze, wiedza jest niepotrzebna do latania, chyba że ktoś chce rozumieć zjawiska, które zachodzą. Kładzenie dużej wagi na wiedzę teoretyczną dla ludzi, którzy są ciekawi świata i lubią tą wiedzę, sprawia im to przyjemność. Natomiast dla większości jest to obciążenie i to niepotrzebne, ponieważ nikt do dobrego latania nie potrzebuje znać nazw wszystkich chmur, czy zjawisk atmosferycznych, czy zjawisk aerodynamicznych, chyba że Nie nauczył się w międzyczasie rozpoznawać takich chmur, które są dla niego niebezpieczne, takie jak cumulonimbus czy soczewka, albo nie nauczył się rozpoznawać takich zjawisk aerodynamicznych jak przeciągnięcie, które też są dla niego niebezpieczne. I tu jest ciekawe, bo przy uczeniu się teorii ten wzrost jest szybki i równie szybkie jest zapominanie. Zapominamy około 1/4, około 3/4 zdobytej wiedzy teoretycznej. Jeżeli sobie ją przypomnimy, to z powrotem jest wzrost i ta krzywa zapominania jest bardziej łagodna, ale też spada. Także cała ta teoria, którą macie na wykładach, bardzo szybko schodzi do poziomu 1/4 tego, co Wam przekazano. Może to w jakiś sposób tłumaczyć sytuację, kiedy żona nam mówi: idź, wynieś śmieci, i my z tego wszystkiego bardzo szybko zapamiętamy tylko idź i wychodzimy.